Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami emocje Eredivisie, kolejne spotkanie z Ligą Holenderską. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Jakim składem rozpocznie dziś ekipa P S V? Odpowiedź na naszych ekranach. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Rusza więc pierwsza połowa. Luuk de Jong. Ładne zejście z piłką ze skrzydła. Szuka, może być groźnie. Musi teraz grać pod presją. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Ale jednak atak rozbija się o kolejne zasieki obronne. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. No i strata, nie mają piłki.
Jest presja, ale dobrze się zastawia. Dobrze utrzymuje się przy piłce. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. Nieudane zagranie od bramki, oby nie było konsekwencji. Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Chyba będzie gol! Zgarnia tę piłkę z łatwością. Dobry teraz atak na piłkę. Veerman. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ale to by było tyle. Koniec akcji. Luuk de Jong. Ależ teraz przerwał tę akcję po mistrzowsku. Wychodzi z bramki i przejmuje piłkę. Musi to wykorzystać! Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa. Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
No to zaczęło się. Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Ma... No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Nie daje sobie odebrać piłki. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Czy zdoła trafić? Gol! Tak, nie zawahał się. Ważne trafienie, prowadzą już różnicą dwóch goli.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
No to mamy dwa do zera.
Goal voor P S V. Nummer zeven, Noah Lang.
Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Korner wznowią z narożnika boiska.
No, kibice teraz się obudzili. Liczą, że może w ten sposób zespołowi uda się zdobyć bramkę kontaktową.
A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Próbuje teraz szczęścia. Świetnie zablokowany strzał. De Jong. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Uwaga! Może strzelać! Nadal bardzo groźnie. No i jest offside.
Dames en heren, ook dit stadion is opgesloten
Za wczesne było to podanie, zabrakło cierpliwości, trzeba było dać chwilę więcej na powrót na pozycję.
voorzien van de nodige vegetarische snacks. Eet smakelijk alvast.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Odbiera czysto w polu karnym. Usiłuje strzelać. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze dwie minuty. No aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem. Jest dużo miejsca. Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością poznaliśmy zwycięzcę meczu.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Goal voor P S V.
Koniec spotkania.
Nummer zeven.
Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
Tak, no nie można powiedzieć, że zespół zagrał dziś dobrze. Widać było wyraźnie, że są słabsi, zwłaszcza w środku pola.
Fantastyczny występ. Taką grą wnosi naprawdę wielką jakość do swojej drużyny.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.
Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Ma... Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Czy zdoła trafić? Gol! Tak, nie zawahał się. Ważne trafienie, prowadzą już różnicę. Usiłuje strzelać. No, aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem. Jest dużo miejsca. Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością pozna...